Mówimy, hasło brzmi budownictwo socjalne. Pojawia się następny, czy my mówimy o lokalach socjalnych, czy mówimy faktycznie o budownictwie w pojęciu ogólnym. Nie chciałbym do tego doprowadzić, żeby faktycznie rozumieć pod tym pojęciem to, że jedni mieszkańcy będą mieszkali w innych warunkach, a drudzy w innych. Nie chodzi o to. Chodzi o to, że na gminie, jeżeli chodzi o lokale socjalne, ciąży pewien obowiązek wykonania właśnie, jak wspomniał mój przedmówca, wyroków. Trzeba również wiedzieć, że jeżeli nie zapewni gmina i nie zrealizuje swego obowiązku, musi ponosić, jeżeli orzeknie sąd, eksmisję takiej osoby, musi ponosić, czy to zamieszkuje w lokalu spółdzielczym, czy innym, obciąża to gminę. Natomiast nie chciałbym doprowadzić do kategoryzacji mieszkańców, że ten mieszka w takim, a ten w innym mieszkaniu. Dziękuję.
Jak rozwiąże pan problem bezpieczeństwa publicznego?
Ja poniekąd już we wcześniejszej wypowiedzi zahaczyłem o ten temat. Dwa kierunki. Pierwsze, to co powiedziałem, ta koncepcja nowoczesnego pokrycia Piły systemem ścieżek pieszo-rowerowych, oczywiście korzystając to, co zostało już zrobione, tak żeby poprawić kwestię tego bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Jednak zdarzenia z udziałem rowerzystów pieszych cały czas istotne miejsce zajmują w statystykach wypadków drogowych. To jest pierwszy kierunek. Natomiast drugi to jest zintegrowany system monitoringu miasta, który nie tylko okiem Wielkiego Brata, ale również aktywną współpracą czy wspomaganiem Straży Miejskiej dałby ludziom poczucie tego, iż można po zmroku spokojnie wyjść w Pile na ulicę.
Bezpieczeństwo to kolejna dziedzina, w której prezydent musi być niezwykle aktywny, nie tylko w polach, które zostały mu wpisane bezpośrednio przez ustawę do jego katalogu działań. Współpraca z policją, szkołą policji w pilskim przypadku, prokuraturą to jest absolutnie nieodzowne działanie, bo podobnie funkcjonuje to w większości państw świata. Zero tolerancji to nie było hasło Romana Giertycha, tylko Giulianiego, burmistrza Nowego Jorku. I on miał bardzo dobre wyniki, dbając właśnie o współpracę tych wszystkich szczebli, czy to działań samorządu, czy działań Z policji czy prokuratury. W naszym przypadku do większości zdarzeń dochodzi przecież w piątki i w soboty. Tak naprawdę te dwa dni i noce są kluczowe, jeżeli chodzi o zapewnienie bezpieczeństwa w mieście. I w związku z tym na to należy położyć nacisk, a jeżeli do tego dodamy oświetlenie, monitoring, rozwój, jestem pewien, że będziemy żyć w bezpieczniejszym mieście.
Szanowni Państwo, od lat rozwijamy system monitoringu i staramy się o to, aby przez tą formę mieszkańcy, między innymi przez tą formę mieszkańcy czuli się bezpieczniej. I wyniki tej ankiety pokazały, że z tym poczuciem bezpieczeństwa wcale nie jest tak źle, jak próbuje się udowadniać. Ale właśnie konsekwencja. I cała rzecz polega na tym, że dzisiejszy system prawny, system karania jest taki, iż ktoś, kto komuś wleje, przepraszam za określenie, za chwilę zostaje przez sąd wypuszczony, bo uznaje się, że nie była to zbyt wielka szkodliwość społeczna czynu. I co do Giulianiego, panie senatorze, rzecz polega na tym, że Giuliani wprowadził ten system, ale potem Nowy Jork za to płacił.
Nie chciałbym się wypowiadać na tematy zawodowe, bo pośrednio, jak gdybym się wypowiadał o przestępstwach, mogę stanąć jako obrońca, jako adwokat, natomiast zająłbym się bezpieczeństwem publicznym jednym zagadnieniem, być może tu nieporuszanym. Chodzi mi o bezpieczeństwo, monitoring w tym mieście i pojawienie się składów odpadów niebezpiecznych na lotnisku. Jeżeli jest monitoring, to ileś tego transportu musiało się w tym mieście dostać, przewieźć to, być. I gdzie te służby były, że faktycznie takie składowisko się w Pile znalazło. Dziękuję.
Ostatnie pytanie. Jak rozwiąże Pan problem gospodarki odpadami i czystości miasta? Pan Kosmatka zaczyna.
Proszę Państwa, wreszcie zaczynają się wykluwać uregulowania, które pozwolą samorządom w sposób kompleksowy i racjonalny jednocześnie rozwiązać ten problem, który my od wielu lat staraliśmy się załatwić poprzez po pierwsze podniesienie na wyższy poziom jakości usług związanych ze zbiórką odpadów, a więc firmą Altvater, po drugie tworząc w ostatnim czasie Odpowiadające normom unijnym wysypisko śmieci. Są to dwa elementy ściśle ze sobą związane, bo od tego między innymi, jaka jest odległość od wysypiska, zależą koszty, jakie później mieszkańcy muszą ponosić. I jest jeszcze jeden element związany z czystością. On nie zależy tylko od sprzątania, ale również od tych, którzy brudzą.
Niezależnie jaki to by był gospodarz, kultura mieszkańców ma znaczenie do utrzymania czystości w każdym mieście. Natomiast ja jeszcze dodałbym recykling, czyli chodzi o odpady, czy nawet odpady wielkogabarytowe sprzętu, żeby było to na przykład przy jednym czy drugim targowisku dostępne i wprowadziłbym konkurencyjność, gdyż gmina w kończącej się kadencji, jeżeli chodzi o to, ponosiła tego konsekwencje. I w dalszej perspektywie widzę możliwość wprowadzenia segregacji odpadów, która by umożliwiła mieszkańcom zbieranie oddzielnie, zależnie co to są za odpady, czy makulatura, czy szkło, czy również odpady niebezpieczne w postaci baterii czy innego sprzętu. Dziękuję.
Myślę, że w większości zgodzimy się jako kandydaci, że wyzwaniem, które w temacie gospodarki odpadami jawi się jako zasadnicze, jest właśnie kwestia segregacji odpadów. Tylko widzimy, jak w polskich realiach ta segregacja odpadów wynika. Stoją kosze, natomiast w nie albo się sypie i tak, i tak wszystkie śmieci, albo w ogóle stoją puste. Ja uważam, że przede wszystkim należałoby postawić na promocję właśnie takich proekologicznych zachowań wśród mieszkańców. A to by się, panie prezydencie, opłaciło w konsekwencji, bo w skali roku tych śmieci na to nowo stworzone wysypisko wyjeżdżałoby po prostu mniej. Siłą rzeczy to by były w perspektywie iluś lat oszczędności. Natomiast w temacie czystości miasta, no tu jest wiele do zrobienia, panie prezydencie, chociażby prasa donosiła miejscowa o licznych ulicach, które na odcinku kilkuset metrów nie posiadają najmniejszego kosza na śmieci. Dziękuję bardzo.
W parlamencie trwają prace nad ustawą o gospodarowaniu odpadami, ale dzisiaj niektóre gminy radzą sobie również w tych warunkach prawnych, na przykład ustanawiając ryczałtowe stawki, także nie opłaca się wywozić śmieci do lasu tym, którzy produkują ich więcej niż w tym tygodniu, niż w zeszłym, zapełniając więcej kupów na śmieci. Te działania związane z oczyszczaniem lasów kosztują per saldo tak i tak nas wszystkich jako podatników, w związku z tym należałoby przede wszystkim sprawdzić, czy nie jest to bardziej ekonomiczne. I drugie zadanie, które stoi przed wszystkimi gminami w Polsce, to segregacja odpadów. Jeżeli nie zaczniemy segregować, śmieci będą drastycznie, bardzo szybko w tej chwili drożały i to w całej Unii Europejskiej. My mamy możliwości wykorzystania dobrych wzorców. Niedawno zaprosiłem przedstawicieli dużej uczelni warszawskiej, by pokazali, jak to się robi na świecie, do naszych spółdzielni mieszkaniowych tutaj do Piły.